Darek otwórz.
Okej, bo ja się tu nie wyrobię. Karta.
Dajesz mi kartę.
Widzisz, tylko tutaj pewnie jest inny zaworek.
Sednem jedzie, ale ty jak ty dojdziesz, to akurat przelejesz. A nie, filtr.
Filtr trzeba przelać, nie? No i do tego, i do wody, nie?
Dobra.
Znaczy do gazu też. No nie, no potrzebujemy dwa wiadra. Albo dwa wiadra, albo wiesz.
No i tak zostało tam, nie?
Albo we dwóch robimy.
Dobra. Dawaj ten, ten.
Tutaj i tak jest bajecznie, że...
Tutaj to jakby... Mówię, jakby wszędzie tak było, to bym dwadzieścia dziennie mógł ci montować.
Mówiłem ci, że tutaj jest łatwo. I tam, gdzie w poniedziałek będziesz jechał, też jest łatwiutko. A, jaki to jest na jedną drugą?
Mhm. A nie, tutaj mam.
Masz na jedną drugą? Tak. Dobra. Też dobrze, bo mamy filtry już, wiesz, zamontowane, zrobione, więc... Mm.
Trzy minuty odchodzi na każdym, na szósty.
O kurczę. O panie.
Pokaż, pokaż, patrz.
Aha. Okej. Możemy wrzucić reduktor. Do dołu. A ten masz gdzieś klucz nastawny? W ogóle chyba mieliśmy dwa, czy jednego wzięliśmy? Teraz.
Nie wiem. To położyłem.
Dobra, mam, mam.
Już położyłem, ale nie wiem.
Reduktory dokręcasz tak mocno z siłą, czy nie?
Nie do końca. Tak tylko.
Dobra, tutaj widzę, że trzeba zedrzeć. Bo brzydko wystaje.
Trzeba tylko do Sylwii zadzwonić i powiedzieć, że podajniki na kubki też to będą potrzebne.
No to któreś będzie jechało do Łodzi.
Jeszcze raz?
Któreś będzie jechało do Łodzi.
Tak, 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 tak. To jest chwila moment przecież.
Na ten. Na sto dwa pięć na przykład. Już nie. O kurwa, to za krótki są. Odkręcisz mi tam?
Mhm.
Złapiesz?
O panie, nastawiłeś to tak blisko, że
Tak będzie dobrze.
ręki tam nie mogę po prostu włożyć.
Tak ma być. Tam ma nikt nie grzebać.
Nikt tu nie będzie grzebał.
Nie.
A ty sprawdzasz, czy tam woda nie leci?
Nie?
Nie, nic się tu nie dzieje. Pamiętaj, że one się od tyłu też nagrzewają, więc...
Spokojnie. Nie bój żaby.
O, to ciekawe, że tutaj się w ogóle zmazało.
Bo tutaj robiłem na ten klej.
A, okej.
Zamykaj.
Daj, to ci wyleję.
Wysmaruj.
Już? Nie przerwałeś jeszcze, już włączyłeś? A, bo włączyłeś na gaz, dobra. A, daj mi trochę papieru, Adrian. Jaki masz patent?
Mhm.
Zobacz. I zobacz, co tam.
O, tam nie
I tam w ogóle leży ta.
Co?
Widzisz ta?
To niebieski.
Ta. No, nie przeszkadza w sumie.
Nie, nie leży sobie. Może się przydać.
Może ktoś będzie w potrzebie i akurat sobie wyciągnie.
No.
Dobra. Zawsze dochodzi do tysiąca. Rzadko kiedy mi przekraczało tysiąc.
No nie, tak jest osiemset dla mnie.
Co tam jeszcze napełnia? A, ten zbiornik pewnie na ciepłą wodę. Dobra. Nie wiem. Jeszcze odróżniam twoje od tego.
Dobra, dobra.
No dobra.
Jak do Wrocławia, czy tam gdzieś byś chciał sto montować, jak będzie tak, to jeden dzień zrobimy czwórkę.
Nie zrobiłem w jeden dzień.
Czwórkę nawet, wiesz, tak jeszcze z autem pojechać.
Pamiętaj, że sto sztuk, to one nie będą stały koło siebie. To jest olbrzymi budynek.
No to na dwa dni. Po dwanaście godzin.
To musisz na dwa dni, nie? To wiesz, fizycznie nie dasz rady, nie? Wiesz, samo chodzenie, roznoszenie. To jedna osoba musiała chodzić i roznosić po prostu.
No, w kabinie takiej.
sto sztuk.
Nie wiem, czy to nie wiem. No to już się załatwiłem, znowu roznoszymy.
Dużo przelewa z tej gazowanej?
Jedną czwartą wiadra. No trochę więcej. No nie.
Nie, no więcej, więcej przeleję, tylko chciałem, wiesz, poczekać, żeby się tam
No tak widzę, że już jest taka woda, wiesz.
ładnie gazuje.
No.
Gdyby jeszcze nie kapało po tym gazowaniu, to w ogóle byłby super kolega. No i okej.
No.
Która teraz?
Drugie. Weź butlę sobie tu, ja wezmę tego do
Co weźmiesz?
Nie wezmę.
A. O, jeszcze nie. Dobra, o, dziękujemy.
Dobry.
Może za szybko. O, dobra, dzień dobry. O kurczę, bym panią tak przetrzasnął, przepraszam. Panią bym tam.
Proszę kiedyś? Ja już nie mam tych.
Czego nie masz?
Nie mam tego. O, jeszcze jedno mam.
Złączki są tam.
Jedno jest.
Ja mam całą tą kieszeń. No kurczę.
No jak tak ręką docisnąłem, to i tak by nie kapało.
Nie powinno, tak, to prawda, no.
No. Woda na obrót, to pytanie.
Dobra.
Nie.
Słucham?
Nie wiem, czy tapeciaka na górze nie zostawili.
No tam taki, ten taki bąbelek mały. Dzień dobry. Kurczę, no.
Dobry. To jest.
No nic, tu mi się zaczepiło i nie chce się, i nie chce się odczepić. Ode mnie.
Połowa się nie.
Co ty taki przelęknięty jesteś? Ale leci, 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 leci tutaj, Adrian leci, zaraz nam się zaleje. A jak co się stało, to on leci?
No, miał wodę sobie.
Hmm. Zaraz go zaleję.
Ja tego nie zalałem. Spokojnie. Majster.
Co?
Majster, spokojnie. Odpalaj wariata.
Co odpalać?
Odpalaj z tyłu wariata już.
Ale nie poprzerwałeś go jeszcze w zbiornikach. A, tego wariata.
No, dawaj, dawaj, majster.
Ale nie napełni się jeszcze.
Kręciłeś wodę?
Można się napełniać w takim razie. No tak.
Minuta pracy.
Słucham?
Minuta pracy. Oj, oj, oj. Ważne
Głodny już jesteś?
Tak.
Myślałem, że już głodny jesteś. Wiesz, fajnie, bo to jest nowy budynek, więc dzięki temu, że jest nowy budynek, no to wiesz, to jest wszystko tutaj ładnie porobione. Nie trzeba robić żadnych nawiertów, kombinacji.
Jakaś taka mętna ta woda jest, mi się wydaje, nie? Mi się wydaje tylko. Nie taka czysta, przezroczysta.
No to przelej go jeszcze i zobaczymy.
Aha, jest tu. Przepraszam, gaz mam sobie jeszcze.
siedem, osiem, trzy, osiem.
Odkręciłeś gaz już?
Tak.
A, no dlatego.
Co to było?
Dosyczy?
Syczy. A puść. Niech on, wiesz. Nie, tamto mi syczał jak wiesz, jak był zakręcony, nie? Co, gazuje?
No jest.
Strasznie głośno chodzi ta pompa. Teraz jak leci gaz, no to słuchaj, że leci, nie? Pobiera gaz.
Wkładaj wariata.
I zrobione. I gitara.